Kochani Judytowianie, z tej strony Zuza Rybarczyk z Psiaki w Zen Tu i Teraz. Specjalnie dla Was udostępniłam dziś fragmencik mojego webinaru dotyczącego wykonania podstawowej owijki wyciszającej dla psa i mam ogromną nadzieję, że posłuży ona Waszym psiakom w poczuciu większego spokoju i harmonii w czasie Sylwestra i nie tylko, również w innych stresujących sytuacjach. Owijki pochodzą z metody zwanej Tellington TTouch, czyli metody, która tak naprawdę została stworzona wręcz dla zwierząt wysoko wrażliwych, takich, do których prawdopodobnie zalicza się i Wasz psiak. Oglądajcie, czerpcie i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Trzymając taki bandaż, najlepiej sobie go zwinąć faktycznie tak w pół, żeby po prostu nie zachęcać psa do jego podgryzania. To, co robimy, to przerzucamy ten bandaż na wysokość mostka, tutaj na wysokości mostka, krzyżujemy go pomiędzy łopatkami w ten właśnie sposób i jeszcze dodatkowo przerzucamy ten bandaż pod brzuszkiem, nad grzbietem i albo przyklejamy, faktycznie po prostu przyklejamy ten bandaż w ten sposób, otrzymując taką konfigurację, albo jeśli mamy bandaż, który takiego rzepu nie posiada, to wówczas po prostu robimy kokardkę. I to, co jest ważne, to to, żeby tej kokardki nie wykonywać na wysokości kręgosłupa, tylko gdzieś po boku. Tak samo z rzepem staramy się, żeby nie był on przyklejony właśnie w tym miejscu, tylko gdzieś po boku. Więc to jest taka ważna informacja tutaj w tych grafikach, które często się przed Sylwestrem pojawiają. Niestety to jest taki duży błąd, że faktycznie ten supełek znajduje się na samym kręgosłupie i może to być zwyczajnie dla psa nieprzyjemne i dodatkowy taki dyskomfort powodować. Na początku, gdy w ogóle testujecie reakcję swojego psa na taki bandaż, ważne jest to, żeby dosyć szybko ten bandaż z psa zdjąć i założyć go jeszcze raz. Czyli tutaj bazujemy na takich małych, krótkich, przede wszystkim krótkich sesjach, w których pokazujemy psu, że to, że ten bandaż psu to, że ten bandaż mu zakładamy, nie znaczy, że musi już na sobie mieć i że jest właśnie do tego zmuszony. Więc w ten sposób możemy też się tak stopniowo z psem bawić, żeby mu go przedstawiać. Także to jest ważne, żeby tutaj wszystko robić zgodnie z psem. Jeśli nie ma na coś ochoty danego dnia, to po prostu go nie zmuszamy. Przede wszystkim szanujemy jego decyzję i to, jak on ten bandaż odbiera. Nie warunkujemy tutaj tego, żeby bandaż był przez psa kochany, nie nagradzamy psa za akceptowanie go na sobie, nie stosujemy takich technik. Tutaj przede wszystkim zależy nam na tym, żeby nie wytrenowywać psu lubienie bandaża, tylko żeby on sam z siebie dobrze pod wpływem tego bandaża się czuł.